Hej, cześć, witajcie, z tej strony Benon i dzisiaj zagramy w Minecraft. Pokażę wam duży czołg, mały czołg i lecimy z tym koksem. jeden, dwa, trzy, jep. Szczylaj. No, szczylło. Dobra, ten działa, teraz duży czołg. Jak widzicie, on jest o wiele większy. O, czekajcie, lufy nie zrobiłem, przepraszam. Już robię lufę. Lufa musi być nie za dużo, nie za mała. Choć to nie wygląda teraz jak czołg, tylko samochód opancerzony, to nic. Tu jest o wiele więcej miejsca. Tu można sobie łóżko postawić. Tu można sobie na przykład, nie wiem, crafting table. Tu można skrzynki, tu piecyk. No. Tu znowu skrzynki. No i wszystko. Pyk. Raz, dwa, trzy, pyk. Strzelaj. No jak widać strzela. Idealnie prosto. Zobaczmy, jaki wybuch był. No wybuch jak wybuch z T N T, co nie? O, tutaj przetestujemy normalny wybuch. <clears throat> Sorry, że tak cicho mówię. Yy, jest strasznie późno. Mhm. I tak ten czołg wygląda. Tutaj jest to po to, żeby tu można było wejść. Dobra, zaraz tu zrobimy coś glanc sobie. Pyk. Mm, skrzyneczki. Tu też dam skrzynki. Ale nie w tą stronę. Ojeju, sora. Mm, jeszcze piecyk i crafting table. Crafting table i piecyk. Dobra, piecyk sobie postawimy. No kurczę. Tutaj, a crafting table tutaj. No i można mieszkać, co nie? Czasami jak zombie podejdzie, to tu, tu, tu i nie ma go.
Tylko trzeba najpierw stawiać tam T N T, a później tu. No. Raz, dwa, trzy, pyk. Jepson. No, dobra, idziemy spać. <coughs> Przepraszam. Ojcz. Ej, gdzie jest mój dach? No jest tu. Dobra, to teraz w razie czegoś to piszcie, żebym wysadził ten czołg. Ma być dziesięć chociaż łapek, żebym wysadził go. Obojętnie jakich łapek. Nie, no dobra, w ogóle. Lufa też strzeli w końcu. Sorry, cięcie. Sorry, babcia do mnie dzwoniła. Ojcz. To nie, to niechcący. Lecimy w dół, obracamy się i od razu nitro. Cyk, cyk. O Jezu, nie to postawiłem. Mhm. I wyłączę tą wodę na razie. Dobra. Ma być dziesięć łapek w górę, to wysadzę ten czołg. Dobra. To ja jestem Benon, dzisiaj graliśmy w Minecraft. I w dzisiejszym odcinku pokazałem wam dwa czołgi. No. I za to jeszcze... Kurwa. Dobra, nie zostawiajcie tych łapek. Nie! Nic z niego nie zostało. Cicho, nic tu nie ma, nic tu nie ma. Magia. Widzicie, nic nie zostało. Tego dymku też tu nie ma. Dobra. Odpalimy jeszcze raz. Jep, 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 jep. Podpalamy se, se. Podpalajmy se, se, se las. Podpalajmy se las. No.
Oddawaj mi mój las, gnoju, ty, gdzie mój rower był? Ciulu najgorszy, ty, ty, ała, się podpalłem. O nie, się podpalłam. Podpalłam, mówi się moja siostra. By, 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 by. Zaraz nie będzie w następnym odcinku. Dobra. Czyli tak. Dobra. Czyli <clears throat> ja jestem Benon i dzisiaj graliśmy w Minecraft. Yy, chyba źle, że stoję na żelazie. Dobra, tam. W Minecraft? <clears throat> Dzisiaj pokazałem wam dwa czołgi. Yy... O. I... Kurwa, zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Kurwa, kurwa, ale sobie debil. No, czyli ja jestem Benon, polecam do subskrybowania, lajkowania, pisania komentarzy. Trzymajcie się, cześć. Ciao.